Tak jest, kochanie, Pull Up to nie nazwa środków do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothashipp wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, jesteśmy we Wrocławiu, a to dlatego, że przygotowaliśmy dla Was kilka odcinków poświęconych sztuce teatralnej. Cześć, cześć i czołem. Dzisiaj dotarliśmy do stolicy Dolnego Śląska, czyli do Wrocławia, a tuż za mną jest jeden z najlepszych polskich teatrów, a więc Teatr e, Współczesny. Za chwilę zobaczycie, co kryje się w jego zakamarkach i kto tutaj pracuje. <laughs> A teraz jesteśmy w miejscu, do którego zwykły śmiertelnik nie może dotrzeć.
Tak, tak. Jesteśmy pod sceną, a tam właśnie słychać.
Ktoś na szpilach chodzi.
Tak, właśnie trwają przygotowania do sztandaru ze spódnicy.
No proszę, w reżyserii.
Urszuli Kijak.
O.
Możemy pójść i popodglądać trochę.
O, dobrze, czyli u góry jest ta główna scena Teatru Współczesnego.
Główna scena. Tak, tak. A my jesteśmy teraz pod nią.
Fantastycznie. To będzie tak, teraz jesteśmy tu, a zaraz będziemy tam.
I w głowach im się poprzewracało. Nie trafisz za nimi. Ja w ogóle nie wiem, czego te baby chcą. Jak one same nie wiedzą, czego chcą.
Jesteś szalona, mówię ci. Aha, no to przeginanie jest w mojej naturze. Proszę. Ale się dzieje. Dzień dobry. Jakie sztuki są tutaj wystawiane, bo to jest główna scena.
Tak, jesteśmy na dużej scenie, a spektakle, które tutaj są wystawiane, to na przykład Białe Małżeństwo, to na przykład Pułapka albo Kupiec Wenecki.
O. O. Albo Kupiec Wenecki. I zawsze ta widownia jest zapełniona po brzegi.
No oczywiście.
No w końcu to współczesny, nie?
<laughs> Oczywiście, tak.
Wrocławski.
Wrocławski, wrocławski, tak.
Wrocławski.
A tam na górze, jak widzisz, są sztankiety, a tu jest sznurownia.
Ojej. O, sznurownia jest spoko, bo jest y, ręczna jeszcze.
Tak, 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 tak. A tam jest widownia.
O, a wi- widownia to taka najmniej ważna część w teatrze, myślę. <laughs> Tak uważam.
Tak. A tam widzisz, są mosty, z których też e, można coś fajnego zrobić.
Dobra, ale tam jest czadowo. Idziemy na most. Idziemy na most do góry.
Dobra.
Dobra, chodź. Gdzie?
Nie wiem gdzie.
Tu, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. A teraz miejsce, w którym powstają stroje do spektakli według danych projektów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Co ciekawego słychać u pani? Powiedziała pani, że to jest dziupla, ale to jest niezwykła dziupla w tym teatrze.
Tak, tak. Y, Dziupla, w której y, powstają, o proszę, y, kostiumy, tak jak widać. Y, Nie wiem, czy kolorowe, ale mi się wydaje, że ciekawe, bo y, od y, niedawna właśnie y, to są suknie stylowe, lata dwudzieste y, z, połączone z pięćdziesiątymi. Więc y, mi się wydaje, że no, zapowiada się ciekawie.
To rozumiem, że u pani to się dzieje, bo to jest miejsce, w którym powstają stroje dla kobiet i aktualnie do sztandaru ze spódnicy.
Tak, tak.
A do pożegnania jesieni powstają pewnie wyżej.
E, to znaczy, nie, nie, już są właśnie, ale już są na scenie. Już są założone w tej chwili przez aktorów.
Czy, czy, czyli pani też dorzu- pani, pani dorzuciła swoje pięć groszy do tego spektaklu.
E, no odrobinę, <laughs> odrobinę. Ja ze względu na to, że y, ta premiera, y, y, ten spektakl jest y, pracochłonny, bo mam same y, aktorki, więc mówię, y, przy tamtej właśnie inna osoba mi pomagała.
Było miejsce pracy pani krawcowej, ale jest też pan krawiec, dla którego e, krawiectwo to przypadek.
Po Gnieźnie z wojska, wojsko odbywałem we Wrocławiu, na Klecinie, tym batalion łączności. Trzy lata byłem w Łodzi i z Łodzi do Kalisza i z Kalisza do Wrocławia. Od razu ma...
Był pan w Kaliszu? To my, my jesteśmy z Kalisza, program Pull Up właśnie tam się urodził.
Tak. No ja tam mam całą...
A co pan robi w Kaliszu?
No ja tam mam całą rodzinę. Tam stamtąd pochodzę.
No proszę, to niespodzianka.
<laughs> Tam cała, cała rodzina tam się znajduje w Kaliszu właśnie dlatego. I stamtąd już też nie wychodziłem i tu przyjechałem do Wrocławia i tu mi się właśnie dopiero powiodło, bo w ciągu roku czasu już doszłem jako kawaler do mieszkania.
Na wejściu do Teatru Współczesnego rozpoczyna się napis Różewicz e, rozrzucony i kończy się na piętrze, wiadomo, literką Y. E, kończy się też nasze spotkanie w Teatrze Współczesnym, ale warto jest wspomnieć o bardzo ważnym projekcie.
Teatr Współczesny realizuje, myślę, że, że z powodzeniem, projekt pod tytułem Różewicz rozrzucony. W tym roku przypada dziewięćdziesiąta rocznica urodzin naszego wielkiego polskiego poety Tadeusza Różewicza. Przypada ona wprawdzie w październiku, dziewiątego października. Jednakże my chcielibyśmy uczcić tę jego urodzinę i świętować cały rok.
To mi nie pozostaje nic innego, jak e, zaprosić Was do e, poszukiwania rozrzuconego Różewicza. We Wrocławiu i nie tylko, w całej Polsce też. Znajdujemy się w Muzeum Okręgowym Ziemi Kaliskiej w Kaliszu, a jest to wystawa Tam, gdzie powietrze wibruje mantrą. Dzięki niezwykłej fotograficznej relacji z podróży po Indiach i Nepalu możemy przenieść się w miejsca magiczne, w których każdy detal, wzór i forma mają znaczenie. Fotografowie zachwycają nie tylko ogromnym wyczuciem chwili, z jakim uchwycone zostały momenty z życia Nepalczyków, ale także sposobem, w jaki oddają atmosferę panującą w miejscach przesiąkniętych kulturą i filozofią buddyzmu tybetańskiego. Buddha Amoga City pokazuje, że jest ok i wystawa w Kaliszu też jest ok.
Tak, wystawa w Kaliszu jest ok. Na wystawie zobaczyć możemy tradycyjne malowidła buddyjskie, tak zwane tanki, piękne malowidła pokazujące aspekty Buddów. Możemy zobaczyć wyjątkowe posążki tybetańskie. Każdy z posążków, który możemy tutaj zobaczyć, również jak i tanek, są to przedmioty, które są ciągle używane w ośrodkach. One pełnią funkcję użytkową. Możemy je znaleźć w ośrodkach, w, w domach, posążki stoją na ołtarzach, są pomocą po prostu w medytacji.
I każdy z posążków oznacza co innego, prawda?
Tak, zgadza się, zgadza się. Każda figurka, posążek Buddy ma różne ułożenie dłoni, różne mudry stosuje. Akurat Amoghasiddhi tutaj w tej, w tej wersji ma mudrę nauczającą.
A te flagi kolorowe, które wiszą u góry, to mają odstraszać też jakieś złe duchy?
Nie, są to flagi modlitewne. Flagi modlitewne, na których można powiedzieć wypisane są takie buddyjskie życzenia. I idea tych flag jest taka, że wiatr, który wieje, rozwiewa te życzenia w przestrzeń i dzięki temu, no dzięki temu przynosi to pożytek istotom. Tak, taka jest idea.
Z czasem te flagi blakną, stają się takie szare, spłowiałe i to z powrotem wraca do przestrzeni, tak, taki, taki symbol.
Warto dodać, że zebrane posążki i tanki pochodzą z prywatnych kolekcji. Dzień dobry, cześć i czołem. Już za chwilę obok mnie na szczęśliwym miejscu numer siedem dosiądzie się człowiek niesamowity, którego ja znam już od urodzenia i którego słucham już od urodzenia, a on mieszka tuż obok fabryki klamek, ale żadna z tych klamek jeszcze nie zapadła. Może dziś zapadnie. Zobaczcie, kto to taki.
Lubię czasem mieć w czubie, lubię iść, aż się zgubię, gdzie się pejzaż otwiera, tam zabieram z sobą Tetmajera. Lubię, gdy mnie nie minie przeciąga wiatru w kominie, mieć pod ręką się przyda Słowackiego wtedy i Norwida. Słowackiego i Norwida. Jeszcze bardziej lubię, to nie moja wina, czytać ci Puszkina.
Razem ze mną pan Grzegorz Turnau. Dobry wieczór i dzień dobry.
Witam, dobry wieczór Państwu.
Pierwsze pytanie. Chciałbym się dowiedzieć, jak to się stało, że w wieku siedemnastu lat młody chłopak zainspirował się tego typu sztuką. Czy to było jakieś takie specjalne wydarzenie w pana życiu, tudzież zauroczenie, które przekształciło się w miłość właśnie do tego, co pan robi?
Najszczerzej, jak umiem odpowiedzieć na to pytanie, po prostu y, towarzystwo, którym się obracałem, szkolne, y, ludzie starsi, którzy mnie otaczali, chociażby pan Słomczyński, y, wszyscy mieli y, pewien rodzaj estymy dla y, czegoś kruchego, dla czegoś, co wymaga y, pieczołowitości, dla słowa, dla poezji. Ja to jakby przejąłem od nich i, i mój zachwyt y, chociażby młodzieńczymi wierszami Joyce'a nie był y, wykalkulowany czy wymyślony. To, to się brało z zachwytu, z, z takiego mm, dreszcz, dreszczyku emocji związanego z tym, że się w ogóle jest. Y, y, wtedy pytano mnie, jak pisałem pierwsze piosenki, y, co będziesz robił z tą poezją śpiewaną, y, przecież to jest już niemodne. Minęło trzydzieści lat i to trudno powiedzieć, żeby było niemodne. No, gramy y, bardzo dużo koncertów, y, nagrywamy płyty, cały czas y, jest dość dużo mm, osób zainteresowanych tego rodzaju formą. A to, że świat wokół się zmienia, to dobrze. Jesteśmy cały czas w związku z tym inni. Y, Też się zmieniamy, a przede wszystkim starzejemy. Jeszcze bardziej lubię, gdy mi świat doskwiera, czytać ci Moliera. Chciałbym być z tobą, zawsze miałbym znaczenie zbawcze, tylko pieśń nad pieśniami słychać wciąż by było między nami. Chciałbym na suchej łące leżeć, patrzeć na słońce, gdy nas mocno opala, to ochłody szukać u Mistrala. Szukać u Mistrala. Jeszcze bardziej chciałbym, aż mnie ktoś zatrzyma, czytać ci Tuwima.
W wywiadzie u Kuby Wojewódzkiego powiedział pan, że poczucie samotności w szafie jest jak poczucie e, samotności na estradzie, ale chyba nie czuje się pan e, samotny, tak jak dzisiaj w Kaliszu. Ma pan wielu wspaniałych muzyków wokół siebie.
No, muzyków przede wszystkim, poza tym fantastyczne damy, młodziutką Basię i, i przepiękną Dorotę. Trudno sobie wymarzyć lepszą garderobę obok z, z takimi zdolnymi i pięknymi wokalistkami. A oprócz tego oczywiście żołnierski, przeklinający, trudny do zniesienia i ukochany mój zespół. Słowo po słowie wywołujemy je.
Duchów, duchów, nie bój się, nie ma co się ich bać. Nie chcą wystraszyć takich jak ty i ja. Jeszcze chciałbym, byś moja miła nigdy mną już nie pogardziła. Bardzo byłoby szkoda stracić i Verlena, i Rimbauda. I Verlena, i Rimbauda.
Prawdą jest, że klimat Krakowa, taki klimat kawia- kawiarniany zanika w porównaniu do tego, co było kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu.
No, y, ja nie jestem może najmłodszy, ale przesadził pan z tym kilkadziesiąt lat temu, bo ja kilkadziesiąt lat temu to jeszcze nie chodziłem, nie chodziłem do kawiarni.
Kilkanaście.
Y, nie, ale prawdę powiedziawszy, zacząłem chodzić do kawiarni jeszcze w liceum, więc tutaj ma pan prawo tak powiedzieć, bo to już było matura osiemdziesiąt pięć, <laughs> czyli dwadzieścia sześć lat, tak? Okej, zgadzam się. Kawiarnie krakowskie na pewno się poprawiły. Y, jest w nich lepsza kawa.
W prowincji podobno najlepsze.
Tak, jest takie miejsce w Krakowie, które lubię szczególnie, bo tam współreżyserką całości jest moja żona i w związku z tym mam tam kawę za darmo.
I miłą atmosferę, zwłaszcza jest taki kącik, gdzie wchodzi się do góry, tak, na balkonik z lewej strony, często zajęty
Ja nie wchodzę na górę, bo się zawsze boję, że nie będę mógł zejść.
po kawie.
Po kawie. Lecz najbardziej chciałbym, co komu do tego śpiewać ci kantego. Lecz najbardziej chciałbym, gdy na płacz się zbiera, czytać ci Homera.
Cóż mam powiedzieć, to był pan Grzegorz Turnau. Wielkie brawa przed telewizorami.